Jacek Kęzik, trener KO Fight Club Łuków oraz Klubu Olimpijczyka Ziemi Łukowskiej. Jacku, warszawska Granda na pięści Giry. No i tutaj ze swoimi zawodnikami, właśnie, jeden zawodnik tym razem tylko. Widać, że po wakacjach jednak frekwencja jeszcze nie wszyscy są w formie.
No cóż, wróciliśmy do treningu, wiadomo, że wakacje zrobiły swoje. Część chyba sobie tam na razie daruje, jeszcze nie wraca do sali. A część wróciła, Marcel przetrenował wakacje, tam troszeczkę mu dałem wolnego, żeby chłopak też odpoczął, żeby głowa odpoczęła. No i co, wróciliśmy, Karol zaprosił, trafił się przeciwnik dla takiego właśnie dwunastolatka, kadecika. Robimy K1 już od jakiegoś czasu. Młody, <laughs> co prawda nie miał do sparingów w swojej kategorii nikogo bardzo tam, no ale z dużymi chłopami bardzo dobrze, ładnie sobie radził. Pracowaliśmy nad mobilnością i wyszło. Przed czasem.
No właśnie, jak to wyszło? Jak ta walka dzisiejsza twojego podopiecznego?
No bardzo jestem zadowolony. Głowa zimna, robił, słuchał z narożnika. Fajnie się zapowiada zawodnik, taki kątem oka zerkał, nie wpadał, no naprawdę jednak to, że mamy ring, że już jest jakby tą atmosferą trochę nasiąkł, wie jak się poruszać, nie jest to dla niego, jak to się mówi, nie wszedł w nową rzecz, to robi swoje. No.
Jacek, jak wygląda, że tak powiem, w tej chwili przegląd łukowskich ringów zawodników, bo niedługo duże imprezy, Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych, na której walczyliście. Zawsze czy to Rafał Jastrzębski, czy Mateusz Grochowski. Jakie są plany na tą drugą połowę roku? Tylko grandy, czy jeszcze coś?
Tak. No cóż, rzeczywistość zmieniła jakby nasze jakby zapatrywania co do sportu takiego, tych walk półzawodowych czy zawodowych. Żeby się utrzymać, trzeba było pójść w point fighting dzieciaków i teraz mamy dosyć taką sporą grupę dzieci. No a czy Rafał raczej nie planuje startów, to już jest taki zawodnik, troszeczkę no, parę lat ma. Nie wiem, zobaczymy. Mateusz zmienia kategorię wagową. Gdzieś tam coś z tyłu głowy mamy, żeby coś zrobić. Chcemy chyba wystartować na kolejnej grandzie. No ale co, problemy gdzieś tam z jakimiś sparingami i teraz takie troszeczkę tam zmieniły się władze, no nie wiem dlaczego, ale chcielibyśmy wsparcia. No tak to wszystko wygląda, no tak wygląda uprawianie kickboxingu na tle takiego małego miasta jak u nas na wschodzie.
No tyle.
A powiedz, mówisz właśnie o tej grupie dzieci, to jest dość duża nowość w twoim klubie. Pytanie, te dzieciaki już mają starty ze sobą, czy te starty dopiero są w planach?
Dopiero są w planach. Teraz mamy Grand Prix 18 października w Świdniku i bodajże tutaj, nie chcę pomylić daty, ale chyba 10 lub 11 listopada Mistrzostwa Warszawy. To tutaj planujemy, tu Mateusz Grochowski w Formule K1 i kilkoro zawodników tam w point fightingu dzieci i młodzieży. Także
No i generalnie, no trochę cię nie odwiedzałem, ale z tego co pamiętam, tam była nieco, że tak powiem, turbulencja, jeżeli chodzi o salę do treningów. Jak to teraz wygląda? Gdzie w tej chwili odbywają się twoje zajęcia?
no w tej chwili no siedzimy w tej samej sali, z tym, że chciałem tą salę urządzić, żebyśmy mieli, powiedzmy, dzielili takie jak były założenia klub Orlęta Łuków Zapasy, no i nasz klub, no a w tej chwili jest taka ogólnodostępna, ja tam nigdy nie byłem, nie broniłem, prawda, ale nie możemy tego zrobić tak jakbyśmy chcieli, krok do przodu, żeby te worki tam powiesić, tarcze, wszystko, no mówię, no żeby przyjść, głowa, żeby tylko zająć się zawodnikami, treningiem, dostosować trening, także, bo ja to tym żyję praktycznie, no przy stole siedzę, jem, <laughs> już mają mnie dosyć w domu, no także tak to wygląda, no.
Jeszcze ostatnie pytanie, sporo zawirowań na tym rynku zawodowym. DSF Kickboxing Challenge, no już praktycznie martwe. Jest HFO, jest kilka mniejszych gal. Jak myślisz, jak to wpłynie na polską scenę K1 i kickboxingu? Będzie znów ten czas taki mroczny, że ci zawodnicy będą przychodzić do MMA, czy jednak HFO twoim zdaniem da radę jeszcze ich zatrzymać?
No zobaczymy, no. Upadek każdej organizacji w sportach walki to jest dla nas, takich trenerów sportów walki, jakby no, to jest taka żałoba. No cóż, jednak DSF to tutaj był the best na tym polskim rynku, te gale, ci zawodnicy, myślę, że też garze, prawda, no oprawa tego wszystkiego. No świetnie to się rozwijało, mieliśmy okazję też, prawda, w jednym z eliminatorów brać udział. No szkoda, szkoda. No HFO jak najbardziej. Czekamy, co tam dalej. Zapowiadają się fajne zestawienia, fajne walki. Niechby się rozwijało, prawda? Każdy sport ma tam swoją tam rzeszę zwolenników i fanów, a sporty walki w tej chwili jakby przeżywały przy okazji organizacji DSF taki boom i u nas w Polsce każdy chciał gdzieś tam zawalczyć, być blisko tej organizacji. No i medialnie to było super wszystko zrobione, no w każdym calu powiedzmy, więc o, nawet miałem okazję troszeczkę tam parę słów powiedzieć na tym eliminatorze w DSF-ie. Dzięki koledze tutaj serdecznie dziękuję. Także no tak to wygląda. Dobrze by było, żeby taka organizacja jak HFO pociągnęła to dalej i żeby ten kickboxing zawodowy I przy okazji zawodnicy patrząc, że jest szansa zaistnienia na dole, tam te sekcje się rozwijały i w klubach, żeby ludzie trenowali.
No i tego życzymy sobie i wszystkim uprawiającym kickboxing. Jacek Kęzik, dziękuję bardzo.
Dziękuję.